Ludzie, którzy tutaj zginęli, nie zrobili tego dlatego, że mieli taki kaprys, że nie wiedzieli, o co walczą. Wierzyli w to, że świat pracy, że ludzie pracy mają prawo do własnej, wolnej, niezależnej reprezentacji, że są elementem demokracji, że są częścią społeczeństwa, niezwykle istotną częścią tego społeczeństwa. I dlatego walczyli. I dlatego ponieśli największą ofiarę, ponieważ reprezentowali dziesięciomilionowy ruch społeczny, także zawodowy, który wówczas istniał i podniósł głowę. I w imię tej wiary stracili życie. A dzisiaj w stosunku do tego społeczeństwa popełniane są nie mniejsze zbrodnie niż wtedy, kiedy się buntowaliśmy. Ten kraj ginie. Nie ma pieniędzy na służbę zdrowia. Ale wysyłamy nasze wojska do Afganistanu. Jesteśmy najgorzej opłacanymi pracownikami w całej Unii Europejskiej. Ale szczycimy się, jaki to mamy wielki wzrost gospodarczy. Jak to pięknie wyglądamy, jako zielona plamka na czerwonej mapie Europy. Jak to nam rośnie P K B. Jak to jesteśmy siódmym albo ósmym mocarstwem w Europie. Siedemnastym na świecie. A jednocześnie ogromna rzesza społeczeństwa nie ma za co żyć. Żyje poniżej granicy ubóstwa. A ci, którzy mają pracę, i tak nie są chronieni przed biedą, ponieważ to, co zarabiają, nie wystarcza na to, żeby przed tą biedą się uchronić. I jesteśmy krajem, w którym największa ilość dzieci jest na skraju ubóstwa w całej Europie. I to jest rzeczywistość. Ale tych, którzy chcą tą rzeczywistość nazywać po imieniu i pokazywać tak, jak ona, jak ona rzeczywiście wygląda, nazywa się chuliganami, Zwalnia się z pracy i represjonuje. Protesty pracownicze, które coraz wybuchają, przez te elity polityczne są kryminalizowane. Tam, gdzie ludzie strajkują, tam dzisiaj nie przyjeżdża się po to, żeby z nimi rozmawiać. Tak, jak to robiła ta podobno totalitarna władza, która może i była totalitarna, ale wtedy, kiedy były protesty, to przyjeżdżała rozmawiać. Dziś tam wysyła się prokuratorów i policję i sąd, żeby tych ludzi sądzić. Najpierw wyrzucić z pracy, a potem ich sądzić i robić z nich kryminalistów. Taka jest rzeczywistość, która kończy ten dwa tysiące dziewiąty rok. dwadzieścia osiem lat po tragedii na Wujku. Ta dzisiejsza nasza tutaj obecność niech będzie dowodem na to, że nie chcemy świętować, że nie mamy z czego robić dzisiaj uroczystości w takich miejscach jak to, bo rachunek, jaki został tutaj zapłacony, jest płacony nadal. Bo zbrodnie na ludziach, którzy tworzą ten kraj, jego dobrobyt i pomyślność są popełniane nadal. Nie poprzez strzelanie do nich jeszcze, ale poprzez wyrzucanie ich z pracy i kryminalizację protestów pracowniczych. Mamy prawo do tego, żeby w swoim własnym kraju mówić własnym głosem, a nie słuchać bzdur, które nam opowiadają na temat tego, w jakim dobrobycie to żyjemy i jakie szczęście nam zapewniają. Jakie szczęście nam zapewniają, pokazali wczoraj stoczniowcy na ulicach Warszawy. Nie poddamy się i po to przychodzimy w to miejsce, żeby jasno to powiedzieć. Walka o prawa pracownicze, o dobrobyt tego społeczeństwa, o jego podmiotowość, o jego godność będzie kontynuowana, choć minęło dwadzieścia osiem lat.
Wieniec składa komisja zakładowa Dolnego Związku Zawodowego Sierpień osiemdziesiąt Armii Redutowy Armii.